Zauważyłem kilka dni temu twój wpis na X-ie. Ciąłeś się ze Sławkiem Mentzenem. Chodzi o ustawę o zakaz promocji banderyzmu.
Chodziło, szczerze mówiąc, to był jakby konkretne wydarzenie, bo rzeczywiście Mentzen zaskoczył wszystkich, głosując przeciwko tej poprawce i moim zdaniem nie umiał się z tego wytłumaczyć sensownie, bo odwoływanie się do ideałów wolnościowych, prawda, czyli jakby teraz Michnik, jakby Mentzen wchodzący w buty dawnego Michnika, który mówił tym Wolterem, prawda, że to nienawidzę tego, co mówisz, ale gotów jestem umrzeć za to, żebyś mógł to mówić, prawda. Natomiast no, niezbyt to jest mądre, bo oczywiście wszyscy wiemy, że wolność słowa, jak każda wolność, musi podlegać pewnym ograniczeniom i wzywanie do zbrodni, a tym jest pochwała banderyzmu, jest poza granicą wolności. Tylko Sławomir Mentzen jest jednym z liderów partii politycznej, która w tej układance w tej chwili jest partią kluczową dla naprawy Polski. I to sprawia, że ja się zacząłem wypowiadać, bo bardzo widzę niebezpieczne tendencje, bo tak naprawdę, co mówię wyraźnie, bez resetu konstytucyjnego się Polski nie naprawi. Większość samodzielna rządowa przy tym śmieciu konstytucyjnym, jaki pan Kwaśniewski nam kiedyś zafundował ze świętej pamięci panem Mazowieckim, po prostu nie da się funkcjonować. Pomijając to, że ta konstytucja już w ogóle nie istnieje, bo Tusk ją złamał w tylu miejscach i pogwałcił, że już po prostu nikt jej nie szanuje. Ale trzeba ustalić instrukcję obsługi państwa. Kto rządzi? Leon czy jego dzieci? Ja uważam, że powinien rządzić Leon, czyli prezydent, czyli powinniśmy wybrać układ prezydencki i tak dalej. No to jest dyskusja, którą trzeba odbyć, ale trzeba
Znaczy nie, niech ona się toczy, no to
jak najbardziej, ale jakakolwiek tam będą skutki tej dyskusji, to trzeba mieć 2/3 Zgromadzenia Narodowego. Ja nie wiem, czy ja potrzebuję, czy to trzeba państwu tłumaczyć, że to państwo będzie państwem z dykty, dopóki się konstytucji nie zmieni i wszelkie zmiany będą pozorne, bo chyba 8 lat rządów PiSu pokazało, no co PiS miał w pewnym momencie większość w obu izbach parlamentu, miał prezydenta swojego, miał Trybunał Konstytucyjny, miał media, miał wszystko, po prostu Najwyższą Izbę Kontroli, bo przecież Marian Banaś wykonał pewną woltę, ale w pewnym momencie był, no totalną, prawda, ale w pewnym momencie miał wszystko i nic nie mógł zrobić.
Trybunał, media. <laughs> To tak. Oprócz jednego, nie miał sądownictwa i
No i
bo sądownictwo z reguły powinno być niezależne, ale
tak, no tylko, że sądownictwo niezależne powstało przy okrągłym stole, no na takiej zasadzie, jak mówię, że ten Transformacja ustrojowa była taka jak gra z szulerami, którzy najpierw ułożyli karty i sobie dali wszystkie asy i króle i ten, a potem powiedzieli, od tego momentu gramy uczciwie. Kto przegrywa, musi płacić, bo teraz od tego momentu uczciwie gramy, ale zachowali te karty. No tak było z tym wolnym sądownictwem. No, pan profesor Strzembosz z piekła nie wyjdzie po prostu za tę głupotę, którą się wykazał, a może nikczemność, którą się wykazał, że podżyrował po prostu to, że sądownictwo, do którego to był taki pierwszy moment, dzisiaj może to historycy pokażą, że jak komunizm zmieniał skórę w Polsce, to był taki ogromny ruch ze sztabów wojewódzkich MSW, czyli ze SBC i z partii, z komitetów wojewódzkich do bankowości i do sądów. I oni zostawali bankowcami i sędziami. W bankach potem weszły banki zachodnie, zmiotły to wszystko i ten system przepadł, ale w 90.
Ale bardzo często kupując te banki, czy tam przejmując, tak.
latach. Ale odegrał, tak, krzywda im się nie stała, ale powiedzmy, że już nie mają takich wpływów jak w czasach uwłaszczenia nomenklatury, gdy było właśnie dzięki temu możliwe, że potem te banki, nawet kosztem tego, że padały, ale dawały kolesiom z towarzyszom partyjnym kredyty, tak zwane złe kredyty, których oni nie oddawali, a przejmowali za nie gospodarkę. Natomiast w sądach to trwa do dziś. Ten ubecki rzut z lat 90., 80., przepraszam, on rządzi.